Policja aresztowała Pakistańczyka i Tunezyjczyka planujących zamachy w Italii. Świetnie zintegrowani, mieszkali i pracowali we Włoszech od lat. Pracujący w mediolańskiej firmie sprzątającej 35-letni Tunezyjczyk Lasat Briki i 26-letni Pakistańczyk Muhammad Wakas, kierowca zaopatrujący restaurację w owoce i warzywa, zostali aresztowani, bo zgubiły ich naiwność i głupota. Na ich ślad wpadli policjanci kontrolujący internet pod kątem zagrożenia terrorystycznego. Swoją drogą ciekawe, czy jakiś oficer z CBŚ-a albo innego ABW nie siedzi u gościa z kanału Islam na Polski, albo Islam dla Polski, albo jakiegoś innego islamskiego kanału prowadzonego w języku polskim na Facebooku albo na YouTubie. A już w sobotę kolega muzułmanin prowadzący kanał Islam na Polski musiał coś oczywiście napisać, żeby potępić te zamachy we Francji. Oczywiście oficjalnie. I chyba, jak zawsze, muzułmanie nie wpadają na inne wersety niż na te, które zawsze nam prezentują. I oczywiście zawsze tak samo obcięte, żeby to pasowało do oficjalnej wersji o potępieniu strasznego aktu terroru. No i teraz zapewne Was ciekawi, jak wygląda ten werset i następny werset w całości. Trzeba oczywiście wiedzieć, że według islamu każdy niewinny człowiek to tylko i wyłącznie muzułmanin, bo jeśli by tak nie było, wtedy walka przeciwko niewiernym nie byłaby zalegalizowana. Więc jeśli jakaś grupa muzułmanów gdziekolwiek składa kondolencje i mówi o niewinnych ofiarach, to ma na myśli tylko i wyłącznie muzułmanów. Jeszcze jedna taka mała uwaga, bo tutaj ktoś naszemu koledze podrzucił werset 2.191. Nasz kolega muzułmanin odparł oczywiście wersetem 2.190, który, jak czytamy, został unieważniony i zastąpiony wersetem 2.191 oraz 9.1. I właśnie dlatego ta wiedza na temat abrogacji w islamie jest taka ważna, żeby nie dać się oszukać. No ale mniejsza o to.
W kwietniu bieżącego roku w sieci pojawiły się zdjęcia Koloseum, dworca w Wenecji, katedry w Mediolanie i kilku stacji metra, wykonane telefonem komórkowym, z kartkami na pierwszym planie, gdzie po arabsku, włosku i angielsku wypisano: Państwo Islamskie w Rzymie. Jesteśmy na waszych ulicach, już niedługo uderzymy. Żołnierze Allaha. Rzymianie, macie trzy wyjścia. Przyjąć islam, płacić dżizję albo zginąć od naszych wyciągniętych już noży. No i jak czytamy dalej, zradykalizowali się przez internet. Tego internetu to chyba trzeba jednak zabronić, bo o mordowaniu niewiernych dowiedzieli się na pewno na Facebooku. Albo może jednak czytali Koran i hadisy. No ale przecież każdy muzułmanin ma podobno naśladować pokojowego pana Mahometa. No chyba że Mahomet kazał jednak zabijać każdego, kto nie jest muzułmaninem. Mam nadzieję, że pamiętacie ten hadis. Ciekawe jest jeszcze jedno. Po powrocie do Mediolanu Briki rozpoczął rekrutację ochotników na prowadzenie świętej wojny. Jednemu z kandydatów powiedział: ja sam byłem z Włochami 2-3 razy na dyskotece. Musisz zmienić swój wygląd, zgul brodę, zacznij nosić kolczyki. Złorzecz państwu islamskiemu, rozmawiaj o Michaelu Jacksonie, Madonnie, Nicole Kidman. Idź na dyskotekę z puszką piwa w ręku, ale nie pij. Musisz zdobyć ich zaufanie. Musisz się kamuflować. A więc piękny przykład taki, według Sury 3.28. Kto chce poczytać, co ci pokojowi i świetnie zintegrowani muzułmanie chcieli zrobić, ten niech czyta dalej. Wiecie, dlaczego pokazałem wam ten artykuł? Ponieważ chciałem wam pokazać, o co chodzi z tą całą radykalizacją, o której już mówiłem, między innymi w tym filmie. I która zresztą jest tylko po to, żeby utrzymywać społeczeństwo, czyli was wszystkich, w przeświadczeniu, że istnieje coś takiego jak umiarkowany islam i radykalny islam. Jeśli muzułmanin bierze swoją wiarę, a w przypadku islamu cały system totalitarny, na serio, wtedy musi stać się tak zwanym radykałem, czyli prawdziwym muzułmaninem, który wypełnia to, co nakazuje islam. A teraz wam pokażę, skąd ci panowie wzięli te postulaty.
Macie trzy wyjścia. Przyjąć islam. Płacić dżizję. Uwaga, dżizja to nie jest jakiś tam podatek, bo podatku nie płaci się w uniżeniu i upokorzeniu. Dżizja to coś w stylu grzywny albo kary, jeśli nie chcecie przyjąć islamu. No i numer 3. Albo zginąć od naszych wyciągniętych już noży. I teraz jak myślicie, skąd oni to mają? Przekazano od Sulajmana bin Burajda przez jego ojca, że gdy wysłannik Allaha mianował kogoś dowódcą armii lub oddziału, wtedy szczególnie nawoływał tą osobę do bojaźni wobec Allaha oraz aby okazywać dobroć wobec muzułmanów, którzy tej osobie towarzyszyli. Mawiał wtedy: walczcie w imieniu Allaha oraz na drodze Allaha. Zwalczajcie tych, którzy nie wierzą w Allaha. Prowadźcie świętą wojnę, nie sprzeniewierzajcie łupów, nie łamcie przysięgi i nie masakrujcie trupów. I nie zabijajcie dzieci. Przy okazji, często widzę i słyszę, że muzułmanie mówią, że islam, tak jak tutaj jest przedstawione, jest przeciwko zabijaniu dzieci. Niestety do końca tak nie jest. Podaję wam tutaj pewne hadisy, a tłumaczenie będzie na końcu filmu. I już jedziemy dalej. Gdy napotkacie waszych wrogów, którymi są politeiści, wezwijcie ich do trzech czynów. Jeśli odpowiedzą pozytywnie na jakieś z nich, wtedy również to zaakceptujcie i wstrzymajcie się od wyrządzania im krzywdy. Wezwijcie ich do zaakceptowania islamu. Jeśli na to odpowiedzą pozytywnie, wtedy zaakceptujcie to od nich i odstąpcie od walki przeciwko nim. Jeśli odrzucą zaakceptowanie islamu, wtedy zażądajcie od nich zapłacenia dżizji. Jeśli zgodzą się zapłacić dżizję, wtedy zaakceptujcie to od nich i powstrzymajcie wasze ręce. Jeśli odrzucą zapłacenie podatku, w cudzysłowie podatku, dżizji, wtedy wezwijcie pomocy Allaha i ich zwalczajcie. Resztę możecie przeczytać sami. A więc skąd ci panowie mają te postulaty? To proste, od Mahometa. Jeszcze jedna sprawa, bo niektórzy mogliby się zapytać, czemu wszyscy muzułmanie nie wybierają się na dżihad. Po pierwsze, bo nie muszą. Sura 9, 122 i wytłumaczenie znajduje się w tym filmie, który już podawałem. Ale może zastanówmy się razem, dlaczego w takim razie akurat ci panowie zdecydowali się postępować tak, a nie inaczej.
Jak widzieliśmy, jest to dokładnie to, co jest opisane w tym przekazie. Po pierwsze, jak już mówiłem, nie każdy muzułmanin musi być takim dżihadystą z kałachem w ręku, bo dżihad można prowadzić na różne sposoby. Po drugie, nie wszyscy muzułmanie mają taką wiedzę o islamie, bo na przykład nie mieli czasu albo chęci, żeby usiąść i zacząć czytać ich własne źródła i mogą o pewnych rzeczach po prostu nie wiedzieć. Tak samo jak w przypadku niektórych osób, które uważają się za katolików, ale nigdy nie przeczytali ani jednej strony z Biblii. Albo inny przykład. To jest tak, jakbyśmy spotkali kogoś w jakiejś knajpie, fajnie się z nim gada, pijemy sobie już drugie piwko i nagle kolega mówi nam, że jest abstynentem. No to chyba robi coś nie tak. Jeśli mielibyśmy taką księgę, w której opisana jest abstynencja, to powiedzielibyśmy, że nasz kolega nigdy jej nie czytał, bo podając się za abstynenta, pije alkohol, a więc robi coś, co jest niezgodne z abstynencją albo definicją abstynencji. Oczywiście taka osoba może się opamiętać, odstawić piwo i dać nam słowo, że w takim razie zacznie czytać księgę abstynencji i przestrzegać wszystkiego, co jest tam napisane. I na tym polega cała ta bajka o tak zwanym umiarkowanym i radykalnym islamie. Dlatego większość takich osób, które można by określić jako umiarkowani muzułmanie, po prostu znajdują się gdzieś tutaj i albo staną się prawdziwymi muzułmanami, a więc zaczną czytać muzułmańskie źródła i będą się powoli kierować w tą stronę i będą wypełniać wszystko to, co jest w Koranie, w hadisach i biografii Mahometa, albo zostaną takimi umiarkowanymi muzułmanami, czyli tak naprawdę pijącymi abstynentami. A więc nie ma się co dziwić, że syn muftiego Ligi Muzułmańskiej, Adam Waje Abdel Fattah, i to chyba on jest tym autorem kanału na Facebooku Islam na Polski oraz takiego samego na YouTubie, że ma takie poglądy, a nie inne. Zresztą, co od niego oczekujecie? Wydaje mi się, że oczekujecie od muzułmanów hipokryzji. Według was muzułmanie mają nie robić tego, co im nakazuje islam, a jeśli jednak, to uznajecie ich za radykałów, ekstremistów itd. Przecież chłopak stara się być prawdziwym muzułmaninem, a to oznacza, że przestrzega, albo przynajmniej stara się przestrzegać wszystkiego tego, co jest zapisane w Koranie, hadisach i biografii Mahometa. I to jest właśnie ten prawdziwy muzułmanin, albo przynajmniej się stara, któremu wolno kłamać, musi zabijać apostatów, nie wolno mu się naprawdę zaprzyjaźniać z niewiernymi, I musi od nich żądać jizji albo ich zabijać. Może odbywać stosunek seksualny z dziećmi, które nie miały jeszcze miesiączki, oraz terroryzować niemuzułmanów na wzór Mahometa. Jeśli więc chcecie oceniać muzułmanów, to tylko według tego, co im nakazują ich własne źródła. No i czy ich przestrzegają, czy nie. Jeśli tak, wtedy są prawdziwymi muzułmanami i wtedy będziecie mieli ogromny problem. Zresztą tak jak reszta Europy. A jeśli nie, to są apostatami, albo w najlepszym wypadku hipokrytami. I albo nimi będą dalej i jak przyjdą ci prawdziwi muzułmanie, to wtedy zostaną zabici. Właśnie przez tych prawdziwych muzułmanów. Albo się opamiętają i nagle staną się prawdziwymi muzułmanami.